Gmina Gostyń zamierza wspierać osoby dotknięte emocjonalnymi skutkami pandemii poprzez uruchomienie telefonu zaufania. Jak mówi wiceburmistrz Grzegorz Skorupski, samorząd próbuje w ten sposób reagować na problemy, które przy długotrwałej izolacji zaczynają się nawarstwiać.
Zwiększyła się liczba osób, które, rodzin, które ma problemy z depresją. Bo trzeba pamiętać, że depresja dotyka nie tylko pojedynczej osoby, ale całych rodzin. Problem związany z depresją, problem związany z psychicznymi skutkami pandemii już teraz jest widoczny, a nawarstwia się coraz bardziej. Chcemy pomóc tym osobom, które zostały dotknięte depresją, im rodzinom i chcemy również mieć wpływ na inne postrzeganie depresji.
Gminne statystyki pokazują, że ilość osób potrzebujących wsparcia psychologicznego w regionie gostyńskim stale rośnie, przybywa też liczba wniosków o leczenie odwykowe i wzrasta ilość zakładanych tak zwanych niebieskich kart.
Przede wszystkim wzrasta nam liczba osób, y, która korzysta z pomocy psychologicznej w punkcie wsparcia, wzrasta liczba wniosków o leczenie odwykowe, wzrasta nam liczba niebieskich kart i to są wszystkie te statystyki mówią o tym, że no nie dzieje się dobrze, tak? Czyli zamknięcie, izolacja wpływa negatywnie na nasze gostyńskie rodziny.
Z telefonu zaufania anonimowo mogą korzystać wszyscy mieszkańcy gminy Gostyń, w tym, co warto podkreślić, także dzieci i młodzież. By uzyskać pomoc, wystarczy zadzwonić na numer sześćset sześćdziesiąt siedem sześćset dwadzieścia sześć dziewięćset. Podczas rozmowy psycholog ma motywować dzwoniących do podjęcia działań terapeutycznych, informować o innych formach pomocy, a w razie zagrożenia życia i zdrowia powiadomić odpowiednie służby.
W ramach prowadzenia tego zadania psycholog będzie motywował do podjęcia działań terapeutycznych, będzie także informował o różnych formach pomocy dla osób borykających się z depresją bądź, in, bądź innymi zaburzeniami lękowymi, które są udzielane na terenie gminy Gostyń.
Telefon zaufania będzie czynny we wtorki w godzinach od szesnastej do siedemnastej oraz czwartki w godzinach od dziesiątej do jedenastej. Zadanie realizowane jest w ramach programu Razem możemy więcej. Zamknijmy drzwi przed depresją, finansowanego przez Ministerstwo Rodziny i Polityki Społecznej, na który gmina Gostyń pozyskała pięćdziesiąt siedem tysięcy złotych dofinansowania.